LOL! Jaki ten, Transformers człowiek.
Niewierny, gin!
Jak oni się wkurwiają za to, że się wpada w strażników, to jest pojebane. No i jeszcze jeden i zaraz przyjdzie jeden, jak zabiję tego.
Powstrzymajcie go, zanim znów kogoś zabije!
Dobra, jeszcze raz, muszę to zrobić przecież, tak, tak.
Nic nie zrobiłam.
Złodzieju! Jesteś śmieciem!
Nie, proszę, nie odchodźcie, tylko parę monet, proszę.
Proszę, nie możecie mnie wspomóc, jestem biedna, chora i głodna.
Złodzieju! Jesteś śmieciem!
Tylko parę monet, proszę tylko o parę miedziaków.
Śmiesz kraść w mojej obecności?
Nie, nic nie rozumiecie, ja nic nie mam.
Zapłacisz za to życiem!
Co robisz? Co ja zrobiłam? Błagam was!
Odejdź, zanim cię znów...
Błagam, tylko o parę monet!
Nie wolno ci tu być!
Pomocy, niech mi ktoś pomoże!
Co on robi?
Yeah!
Co on robi?
Fuck yeah!
Lepiej, żeby nie sprawiał kłopotów. Niewierny!
Kurwa!
Nie możesz po prostu kogoś zabić!
Zaraz pierdolę! Chujowy strażnik, kurwa, musiał stanąć w chujowym jebanym miejscu. Wypierdalaj. Przecież miało być niepostrzeżenie i było niepostrzeżenie.
Dobra, sorry panowie, że taki lamus ze mnie. Dobra, nie nagrywam tego. Będę nagrywać dla was, kiedy już to wykonam.
Tego klanu.
No już.
Oto moja historia, mistrzu. Czyszcząc schody świątyni, podsłuchałem dwóch uczonych rozmawiających o tym, jak łatwo jest przejść przez straże strzegące placu egzekucji. Jeśli dobrze wyliczysz moment przejścia, mogę odwrócić uwagę strażników.
A ciebie tam i tak nie będzie.
Przypuszczam jednak, że przy twojej mądrości na pewno już to wiesz.
No właśnie. No nie wiem, no ja to o tym nie wiedziałem, już mogę iść do Almu Al Im A.
Puść mnie, przecież
Co? Kto to zrobił?
Fu, Almu Alim A, do tego.
Nie powinno cię tu być, odejdź!
Do biura.
Niewierny, gin!
Co ja zrobiłam?
Spokojnie.
Nie możesz wiecznie uciekać!
Ach! Nie pomyślcie, że on jest w ogrodzie.
I wymykać!
No, to jest niby ogród, tak naprawdę. Wow, wow, wow.
Kalabalığın içine karışmayı seviyor.
Jestem Niemcem i jestem bro.
Kimsenin sizi kandırmasına izin vermeyin. Evvelki sefer elimizden kurtuldu.
Odejdź już!
Bu sefer kaçmasına izin vermeyelim.
Gin, złodzieju!
Evvelki sefer elimizden kurtuldu. Bu sefer...
Mzeby, mzeby.
Przeklęty! Przeklęty król chrześcijan i przeklęta jego armia niewiernych! Występują przeciw woli Boga i muszą za to zapłacić.
Dlaczego się tak śpieszy? Chyba mu się śpieszy.
Gdziekolwiek się udadzą, zostawiają po sobie jedynie cierpienie. Nazywają to krucjatą.
Jakie wieści, nowicjuszu?
Nie jestem nowicjuszem.
O umiejętnościach człowieka świadczą jego czyny, a nie znaczki na szacie.
Jestem prosem.
Możemy wymieniać się złośliwościami albo wykonać zlecenie od Al-Mualima.
Więc mów, o co chodzi.
Regent Jerozolimy, Majadin, zarządził dziś publiczną egzekucję niedaleko stąd. Na pewno będzie dobrze strzeżona, ale dam radę. Wiem, co robić.
I dlatego właśnie w moich oczach jesteś wciąż nowicjuszem. Nie możesz niczego wiedzieć, a jedynie podejrzewać. Musisz zakładać, że się mylisz, że coś przegapiłeś. Przewiduj, Altairze. Ile jeszcze razy będę ci o tym przypominać?
Jak sobie życzysz.
Panie.
Skończyliśmy?
Nie całkiem. Jest jeszcze coś. Jeden ze skazańców jest bratem. Jednym z nas. Al-Mualim chce, żeby go ocalić. Samym oswobadzaniem się nie martw. Moi ludzie się tym zajmą. Ty musisz zadbać o to, aby Majad Adin nie odebrał mu życia.
Nie dam mu ku temu okazji.
Mam nadzieję.
Piórko.
Powodzenia.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
Pożoga wojny a tysiące istnień poświęcane są w jego obronie.
Tak, w ścianę wejdź, no. Znowu.
Wygląda to na tragedię. Ja jednak nazywam to zaszczytem. Nie powinien zachowywać się jak dziecko.
Chcesz czegoś?
Co on robi?
O, jest publiczna egzekucja. O, ale się ludzie zrespili. O, to będzie dobre. Ale urwa będzie. No to ten po lewej, ten nasz, nie?
Cisza! Żądam ciszy! Mieszkańcy Jerozolimy, słuchajcie uważnie!
Jerozolimy.
Staję tu dziś, by was ostrzec.
Bo...
Między wami są buntownicy. Sieją niezadowolenie, licząc, że zbłądzicie jak oni. Powiedzcie mi, czy tego pragniecie? Nurzać się w kłamstwie i grzechu? Żyć w ciągłym strachu?
Nie!
My nie! Nigdy!
Chcecie więc działać?
Chcemy!
Tak! Prowadź nas!
Cieszy mnie wasze oddanie. To zło trzeba wykorzenić. Wtedy dopiero możemy liczyć na odkupienie.
To nie jest sprawiedliwość!
Nie masz prawa tego robić! Za kogo ty się masz?
A wy wszyscy stoicie bez ruchu! Jesteście współwinni tej zbrodni!
Bądźcie przeklęci!
Widzicie, jak zło jednego człowieka rozprzestrzenia się i niszczy innych? Chcieli zasiać w was strach i zwątpienie, ale ja was ochronię! Macie przed sobą czwórkę grzeszników! Ladacznica, złodziej, hazardzista, heretyk! Niechaj ich wszystkich ostatecznie osądzi sam Bóg!
No to kurwa, chuj mnie popnął.
Kusicielka! Suku! Cicho!
Chole ich tu jest! Człowieku, mrówki. Więcej was matka nie miała? Czy w tego je... O, jest. Z większą grupą, tak? Dobra. A już wiem czemu. Oła, oła! <laughs>